Od dziś ruszają zapisy na bezpłatne szczepienia przeciwko meningokokom. To program, który realizuje gmina Ostrowiec Świętokrzyski. Program profilaktyki zdrowotnej w zakresie przeciwdziałania zakażeniom meningokokowym.
Z bardzo dużą satysfakcją mogę powiedzieć, że pan prezydent Artur Łakomiec konsekwentnie realizuje swoje deklaracje w ramach kampanii wyborczej. Jedną z nich było wprowadzenie programu bezpłatnych szczepień dla dzieci przeciwko zakażeniom meningokokowym i to się już dzieje. Od dziś ruszają zapisy. Natomiast liczymy, że w ramach zbierania się rodziców, którzy są chętni, by zaszczepić swoje dzieci, w kolejnym tygodniu już te szczepienia zostaną uruchomione.
Program skierowany jest do dzieci od 6 do 18 miesięcy zamieszkałych na terenie gminy Ostrowiec Świętokrzyski, które nie były wcześniej szczepione przeciwko meningokokom.
Na bazie doświadczeń, które zbierzemy w oparciu o realizację tego programu, podejmiemy decyzję, co dalej, z jakimi innymi ewentualnymi programami kierować się do naszych mieszkańców, bądź czy rozszerzyć ten. Także jesteśmy otwarci, zbieramy doświadczenia. Pierwszy program szczepień w gminie Ostrowiec Świętokrzyski rusza.
Szczepienia rozpoczną się 26 maja i będą odbywać w punkcie szczepień wielospecjalistycznego szpitala w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Cieszy mnie również to, że doprowadziliśmy po dwóch postępowaniach, które nie zostały rozstrzygnięte, z sukcesem do wynegocjowania umowy na realizację tych szczepień z wielospecjalistycznym szpitalem w Ostrowcu Świętokrzyskim. W mojej opinii zagwarantuje to bardzo dobrą opiekę, jeżeli chodzi o naszych najmłodszych pacjentów w tym momencie szpitala, jak również profesjonalnie zorganizowany punkt szczepień, dobry personel wykwalifikowany, więc tutaj jestem spokojna o przebieg tych szczepień.
Cały program jest w całości finansowany ze środków gminy Ostrowiec Świętokrzyski.
Cały program będzie kosztował gminę Ostrowiec Świętokrzyski w tym roku 160 tysięcy złotych, z tym, że na program szczepień typowo już jeżeli chodzi o przeprowadzanie tej akcji szczepień, to jest 150 tysięcy złotych.
Zapisy na bezpłatne szczepienia przyjmuje wielospecjalistyczny szpital w Ostrowcu Świętokrzyskim, osobiście lub telefonicznie. Więcej informacji na lokalnatelewizja.pl.